O, siedzi. O, siedzi, to niezły pstrążek na nimfkę, proszę bardzo. Tu w tych kamieniach zawsze siedziały ryby.
Niesamowite.
Piękna ryba, mocny, muszę go na długiej lince. Oj, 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 oj.
Masz farta, masz farta.
Spoko. O, tu mi ładnie teraz wyszedł. Teraz będziesz mój. Pomalutku, pomalutku. Jedynie tu mam szansę z tobą. Idę z nim na płytką wodę.
Nie dawaj mu luzu i będzie dobrze.
On już teraz słabnie. Teraz już bardzo słabnie.
No, podbieraj, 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 bo jest ostatni moment.
Piękny. Piękny.
No właśnie.
Jest pstrążeczek.
Nimfka bezzadziorowa może spaść.
Nie.
Ja ci pomogę wyjąć.
O, uwaga. Uuu.
No piękny potoczek.
Piękna knaga. Piękna knaga.
Piękny pstrąg.
No, to jest 60 ponad.
Dunajecki pstrążek, piękny.
Piękny dunajecki złoty pstrąg. Pięknie wypasione rybeczki.
No.
Oj, są tu piękne ryby.
Pokaż wędkarzom, jak wygląda pięknie. O, jakie zęby ma.
O, bo on wcina rybki.
No. No. Jak fajnie mieć w rączkach takiego kropkowańca. No, wrócisz zaraz, wrócisz zaraz do wody. Ale piękne barwy, no niesamowite.
Piękny. Popatrzcie się, jakie piękne kropeczki, jaki piękny złoty pstrąg.
No. Jeżeli ktoś marzy o takich rybach, to musi przyjechać tutaj na Dunajec.
Koniecznie, ale
Warto, bo pływają większe jeszcze ryby i przygoda jest gwarantowana.
wiesz, on też mi wziął daleko i też go tam z tych kamieni, ale wiesz co, ja go szybko nie mogłem po prostu holować, no zbyt duża ryba.
Tak, tak, jest troszkę zmęczony, no wiadomo, zestresowany. No, no. Ale jest piękny, piękny.
Więc trochę jest wymęczony, ale dojdzie do siebie.
Piękny pstrąg wraca do łowiska.
Ukochana, piękna ryba.
Niech się inni wędkarze jeszcze pocieszą, bo warto tutaj przyjeżdżać na Dunajec.
Ładna fotka nam wystarczy.
Za rok jeszcze będzie większy.